Cześć, tu doktor M. Każdego dnia zaczynam poranek od tego automasażu brzucha. Jest to prosty i naprawdę pomocny sposób na pobudzenie perystaltyki jelit każdego poranka. Wzięłam olejek migdałowy, może być też rycynowy, dodałam olejku eterycznego, na przykład lawendowy i rozprowadziłam go po brzuchu, po żebrach. I robię wstępny masaż również żeber i mięśni między żebrami. Teraz analizuję swoje jelita, sprawdzam, czy jakiś opór, ból, jakieś zgrubienie. Analizuję też okolice talerzy biodrowych, bo często mam tam spięcia, więc jak najgłębiej między jelitami a talerzami biodrowymi masuję. Wracam do brzucha i znowu do kolejnego talerza biodrowego, tak żeby rozluźnić te mięśnie, więzadła. Też masuję wokół, bo wszystko jest ze sobą skorelowane. Praca brzucha, jelit, mięśni, więzadeł, z żebrami, z naszym oddechem, z pracą całego naszego ciała. Teraz analizuję sobie, mogę wyczuć taką kiełbaskę, to jest nasze jelito. Sprawdzam, czy tutaj nie ma żadnego gazu, nic tam nie uwiera, nie ściska. Jeśli by było, to po prostu bym się skupiła na danym miejscu i delikatnie masowała krążnymi ruchami. I cały czas ruchy w kierunku góra-dół, tak żeby pobudzić perystaltykę jelit. I teraz takie ruchy jakby od zewnątrz do środka. I ogólny masaż brzucha, delikatne ruchy, tak by uspokoić brzuch, mięśnie i całą pracę. Teraz pracuję bardziej nad oddechem. Zależy mi na tym, żeby żebra unosiły się do zewnątrz i do wewnątrz. I żeby te oddechy były spokojne, przedłużone. Skupiam się na rozluźnieniu. Teraz ruchy miednicy, góra, tył, przód, tył, lewa, prawa i okrężne ruchy w obie strony. Oczywiście